Przygotować się też do filmów vlogmasowych, które będą pojawiały się na moim kanale. No, nie będzie ich jakoś, wiecie, mega dużo.
Co? Jak to nie? To nie będzie daily? Nie, te święta nie mają sensu.
Zima, święta kojarzy mi się z takimi przyprawami korzennymi, takimi mocnymi, jakimś piernikiem, taką bułeczką cynamonową, jeszcze taką pyszną, pyszną, pyszną. I właśnie tutaj chciałam wam pokazać nowości od G B S.
Wersow reklamuje G B S-a? Co jest kurwa?
Ja jak po prostu dowiedziałam się, że G B S wypuścił takie kawki, to totalnie to jest mój.
O, w briefie było, że trzeba się napić.
Mam pomysł taki, że zamówiłam papierowe choinki. Między innymi taką, znalazłam ją na
Co to jest papierowa choinka? A ile takie coś kosztuje? Ja dole, ile?
cynamonkę i do tego ta kawka, bułeczka cynamonowa. O, to będzie pyszne.
Jak kawka? Chyba chciałaś powiedzieć G B S-ik, co nie?
Też przeniosłam się już do studia, gdzie robimy świąteczne zdjęcia i nagrywam też
Weronika, hamuj się, co tu się dzieje? No już niedługo czeka nas na YouTube wysyp filmów, vlogmasów związanych oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, ze świętami, więc no możemy zobaczyć, jak wyglądają przygotowania. Ja nigdy takich filmów nie kręciłem, nie mam pojęcia, na czym to polega. Parę obejrzałem pewnie w swoim życiu. Nie jest to zasadniczo mój content, ale zobaczymy. Dobra, patrzymy, co tam u Wersow.
sprzątanie, czyli trzeba to wszystko wynieść, przygotować świąteczne dodatki, przygotować się też do filmów vlogmasowych, które będą pojawiały się na moim kanale. No, nie będzie ich jakoś, wiecie, mega dużo, nie będą się pojawiały
Co? Jak to nie? To nie będzie daily?
codziennie, ale chciałabym, żeby co mniej więcej dwa, trzy dni. Zobaczymy, jak to wszystko się uda. Mam nadzieję, że tak też
Nie, te święta nie mają sensu. Czy będą daily streamy z okazji świąt? No właśnie miałem robić i codziennie oglądać filmy Wersow i jej vlogmasy, ale mi popsuła plany w tym momencie. Kurwa, mówię, Patrycja, ale będą żniwa. Będziemy oglądać filmy Wersow codziennie i chuj, cały misterny plan. Chyba że może na zmianę, bo pewnie ktoś jeszcze będzie robił, nie?
No właśnie,
To może wiecie, tutaj nie, Andziaks pewnie będzie robił, a kto tam jakieś vlogmasy robi? Kto, kto teraz jakieś vlogmasy robi? Ja nie znam się na tych influencerach. Kto robi vlogmasy?
oglądać wyszukiwarkę.
Andziaks? Kto z takich zawsze znanych, co robi te vlogmasy? Natsu robiła? Nie, to chyba Natsu w tym roku nie będzie. Chociaż może. <laughs> Boxdel? Nie, nie pamiętam, że Boxdel vlogmasy robił. Julka Żugaj. O, może Żugaj by robiła? Kostera? O kurwa, kiedy ja Kostera oglądam, nie pamiętam. No.
dekorowanie domu będziecie mogli zobaczyć w kolejnym filmie. Dzisiaj skupimy się na tym, żeby przygotować ten mój dom na święta. Pokażę wam co i jak, co kupiłam, co mi się sprawdzi.
Będzie inspiracja. Zobaczymy sobie dekorowanie werki i sami udekorujemy.
No raczej mam inny styl niż Wersow, ale zobaczymy.
Nie, no tak, nie no co ty?
No zobaczymy.
No i muszę też zmienić pazy po teledysku. Nagrywałam klip. Dzisiaj nagrywamy też ostatnią scenę i zrobiłam sobie takie naprawdę, no dla mnie szalone paznokcie. Mimo tego, że jest French, to jest też poprzyklejanych bardzo dużo jakichś takich wypukłości, które bardzo, bardzo mi się zaczepiają. Także te paznokcie nie należą do praktycznych.
Kurwa, ta muzyczka jak wjechała, to jakbym jakąś reklamę w T V N nie oglądał. <laughs> Przez chwilę tak, co?
Chcę zlikwidować trochę ten pomarańczowy kolor i dodać więcej czerwieni, beżu, zielonego. Zamówiłam sobie dużo takich bordowych dodatków i myślę, że one fajnie wypełnią tą przestrzeń. I zastanawiam się właśnie, co zrobić z tym kącikiem Mai. Może część rzeczy wyniosę jej do góry, bo właśnie niektórych nie używa, ale ten domek to jest must have. On musi zostać, to jest jej ulubione miejsce. Jak wracamy do domu, to na pierwsze co zawsze biegnie
No to ten jakiś na ten domek niech da jakieś lampeczki tego jakąś.
do tego domku, także muszę znaleźć jakieś fajne miejsce do tego domku i zobaczyć, jak mi się to wszystko pomieści z choinkami. Celowo powiedziałam choinki, ponieważ stwierdziłam, że znajdę jakąś alternatywę do tego, żeby jeszcze nie ubierać tej docelowej choinki, jak Karola nie ma.
Kurde, jaka klamra na tych spodniach, co to jest? To jest jakaś znana firma? Co to za logo? Wy się znacie na takich rzeczach. Wygląda jak logo mafii <laughs> w sumie. A ja mam pytanie do was. Czy wy też tak sobie stroicie całe mieszkania, domy czy coś? Bo ja się zastanawiam, na ile to jest popularne, ja jestem leniwy i mi się nigdy nie chciało. Że na przykład, nie wiem, na święta, czy... No, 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 no nieważne, na święta, no każdy może mieć inną zajawkę. Ktoś kurwa na wszystkich świętych, nie wiem, no. Chodzi mi ogólnie, no, czy, czy ludzie tak se stroją domy? Mi się nigdy nie chciało. Nie? Na święta tak. Bo to, w sensie to też kosztuje, żeby te wszystkie jakieś gadżety, te pierdoły wszystkie kupować. Nie, po prostu zastanawiam się, na ile to jest tak, że właśnie na YouTubie influencerki tak, wiesz, pompują temat, że o, teraz przystrajam cały dom, bo muszę mieć świąteczną atmosferę, a na ile ludzie tak robią realnie. Ja właśnie wieszam światełka na okna. Czyli robią tak ludzie, ciekawe, mi się nie chciało.
To jakoś podkleić albo podmalować, zobaczymy. Ale na razie zostawiam. Tutaj wychodzi trochę moje graciarstwo, że ja lubię sobie przechować rzeczy, ale uważam, że to jest z drugiej strony moja zaleta, że ja sobie zawsze znajdę jakieś miejsce, żeby coś zostawić, przechować, a później kolejnego roku do tego wracam i nagle się okazuje, że kurde, mamy to, nie musimy wydawać kolejny raz kasy. Także ja wolę sobie to schować i będzie to na mnie czekało.
Nie no lipa, no i co? I za rok nie nagra filmu, jak jedzie kupować nowe ozdoby, tylko będzie musiała te same postawić? To co to za film, że Wersow wchodzi na strych i bierze te same ozdoby co rok temu? No chujowy tytuł, nie? Tak, nie wiem, idziemy na strych i wyciągamy stare ozdoby, vlog. No to iks de, nie? A kupujemy nowe ozdoby? Od razu ludzie klikną.
Zaraz pokażę Wam rzeczy, które sobie zamówiłam na stronach internetowych już pod święta, ale jak jesień kojarzy mi się z kawką Pumpkin Spice Latte, tak zima, święta kojarzy mi się z takimi przyprawami korzennymi, takimi mocnymi, jakimś piernikiem, taką bułeczką cynamonową, jeszcze taką pyszną, pyszną, pyszną. I właśnie tutaj chciałam Wam pokazać nowości od G B S. Te nowości to
Wersow reklamuje G B S-a? Co jest kurwa? Ja to pierwszy raz widzę, żeby Wersow G B S-a reklamowała. Było to kiedyś? Ja nie oglądam jej regularnie, ale co jest? Raz będzie, że ma pięć razy więcej kofeiny. Poczekaj.
świąteczne kawy w puszce. No i te kawki naprawdę mają taki świąteczny smak. Jedna z nich to
<laughs> Aż mi się przypomina inne lokowanie takie.
Puszką.
Z puszką.
Inne lokowanie.
Aż mi się przypomina. Ciekawe, czy dobrze wpływa na kondycję.
Na umysł.
I na umysł.
Dobrze wpływa.
No na pewno.
Kawa o smaku bułeczki cynamonowej i właśnie tą czerwoną puszkę możecie szukać na lodówkach w Biedronce. A drugi wariant smakowy to kawa o smaku piernika. I ta z kolei fioletowa puszka jest dostępna w Dino.
O wow.
Przyszła do mnie już
Co? Na dwa sklepy to rozdzielili? Ej, dziwne.
moja asystentka, więc też jej zrobię taką kawusię. I mam taki vibe, żeby przygotować ją z bitą śmietaną, z cynamonem. Ale to będzie dobre. Wiecie, jak ja kocham cynamonki, więc ja jak po prostu dowiedziałam się, że G B S wypuścił takie kawki, to totalnie to jest mój
O, w briefie było, że trzeba się napić.
vibe. I jeszcze do tego cynamoneczka i to będzie przepyszne. Dajcie znać, czy też tak robicie z bitą śmietaną. Ja tak zawsze robię. Gorąca czekolada, kawka z bitą śmietaną to są dla mnie takie...
Jak gorąca kurwa, jak to z puszki było.
I z lodówki!
I z lodówki.
A może podgrzała?
To można podgrzewać? Gorąca kawka z lodówki.
Nie no, lała.
Ja się zgubiłem gdzieś w tej opowieści chyba, mam wrażenie, <laughs> bo nie wiem.
Ona mówi o innej rzeczy, okej.
Aha.
Okej, ona nie mówi o kawie, tylko o, o hot chocolate.
A ty czemu w trakcie lokowania?
No bo o bita śmietana jej się przypomniała.
Nie, poczekaj, ja muszę zrozumieć, co tam się odjebało.
To jest mój vibe. Dajcie znać, czy też tak robicie z bitą śmietaną. Ja tak zawsze robię. Gorąca czekolada, kawka z bitą śmietaną to są dla mnie takie...
Okej. No gorąca czekolada, kawka z bitą śmietaną, no.
Tak, śmietana, no.
Aha.
Sobie taką kawkę na stoku narciarskim.
Że taką kawkę na stoku narciarskim, no ale przyrządza w tym momencie kawę.
Ale z bitą śmietaną i jej się skojarzyło.
Ale dziwnie to wyszło, w sensie tak jakby o innym produkcie mówiła, ale dobra, chuj. Ona ma coś z tymi puszkami, kurwa, że jest ciężko w tych lokowaniach, no.
Napić się czegoś gazowanego, czegoś, co nas po prostu pobudzi i zadba o naszą kondycję i też o nasz umysł.
Klas.
Kupiłam taki stand pod choinkę. Co prawda choinkę w tym roku będziemy ubierać dopiero później, ale mam pomysł taki, że zamówiłam papierowe choinki. Między innymi taką, znalazłam ją na Zarze Home.
Co to jest papierowa choinka?
To jest choinka, która po prostu jest papierowa. Była dostępna w trzech wariantach rozmiarowych. Ej, no i to jest idealne do rozłożenia. To jest taka choinka. Bardzo byłam tego ciekawa, bo chcę zaczekać w tym roku z choinką na Karola. Żebyśmy razem rozłożyli taką, wiecie, prawdziwą, prawdziwą, powiedzmy naszą choinkę. My i tak mieliśmy co roku sztuczną. Zobaczymy, co wybierzemy w tym roku. Pewnie też taką. <gasps> Wow, ej, przepiękne.
Czekajcie, to jest na Zara Home, yy, ten, czekaj, Zara Home choinka. Ile takie coś kosztuje? Choinka w postaci balonu. No to kurwa, o tym to jeszcze nie słyszałem. Ile to kosztuje, bo nie mogę znaleźć. <laughs> O kurwa, coś wam pokażę. Zobaczcie. Choinka z lampkami L E D. <laughs> Taka ten, cyberpunkowa. Skład, pielęgnacja i pochodzenie. sto procent żelaza. O, no, pewnie dlatego. <laughs> No na końcu ma lampki, zobacz. Lampki są na końcu. Dla ludzi, którzy by to kupili, no ja już biorę. Jest dopasowana do moich indywidualnych potrzeb, bo postawię sobie ją z tyłu za sobą i będzie zajebista. Ależ święta. Yeah. Dole ile? O kurwa. Ta choinka z papieru kosztuje trzysta osiemdziesiąt złotych. No, tutaj jest cena, patrzcie, pokażę wam. Podłogowa choinka z papieru, trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Taka duża, ona ma sto na trzydzieści dziewięć. No dobra, ciekawe.
I zobaczcie, to jest banalne do złożenia co roku. Po prostu ona jest na magnes i ją się składa, wkładacie do pudełka i za rok wyciągacie z powrotem. Zero pierdzielenia z tą choinką, która się osypuje i tak dalej. Ej, ładne, no wiadomo, no.
<laughs> Zero pierdzielenia z tą choinką, co się sypie, no tak. Tylko że zamiast y, choinki masz y, jakąś wycinankę z Chin. Fajnie.
Zamówiłam dla Majuśki też takie bardzo, bardzo słodkie naczynia. Właśnie takie talerzyki, miseczki. Do tego są jeszcze sztućce z motywem świątecznym. Piernika i choinki. I jest jeszcze gwiazdka. I to jest takie słodkie. W ogóle to jest bardzo takie, nie jest elastyczne, ale to jest plastikowe. Nie jest to, wiecie, szklane, więc może spokojnie sobie to spaść. Nie jest też takie mocno elastyczne, ale myślę, że będzie dla niej w porządku. Zamówiłam też chusteczki. Ja bardzo lubię, jak są właśnie takie chusteczki dekoracyjne do zastawy. Zamówiłam zarówno właśnie takie zielone, jak i
Niesamowite, ile ludzie rzeczy kupują. Ja pierdolę. Ja nawet jak o tym myślę, to by mi się nie chciało siedzieć, żeby to wszystko wybierać, a co dopiero jeszcze kupować, potem rozpakowywać i jeszcze po domu ustawiać. Nie chciałoby mi się. Ale jak patrzę na to, ile, jaką ona ma radość z tego, że to otwiera, to, to powalone to jest dla mnie.
te pierniki są ekstra. One są z T K Maxa i one kosztowały sto czterdzieści złotych, ale one są naprawdę...
Jak ja tak patrzę, ile ona rzeczy na święta zamówiła, żeby dom przystroić, to ja nie wiem, czy im tego strychu starczy. Przecież to ile to rzeczy jest.
Zamówiłam sobie jeszcze piżamki
Jezu, jeszcze coś? <laughs> Ja pierdolę. Nie wiem, to Friz niech jakąś firmę kurierską otworzy, to będą oszczędzać na dostawach.
ze Skims. Bardzo mi się spodobała kolekcja. Ja w ogóle też bardzo lubię tą markę przez jakość. Ja wiem, że Kim Kardashian można się doszukiwać różnych rzeczy, ale naprawdę jakość tych piżam ze Skims jest tak dobra, że to jest niesamowite.
Skims? To jest jakaś marka Kim Kardashian? Czekaj, ja sobie wygoogluję, ale się człowiek dowie w innym uniwersum. Fajnie tak. O, darmowa ekspresowa dostawa przy zamówieniach powyżej pięćset dwadzieścia pięć złotych. Pa, może sobie coś kupię. <laughs> Wliczone są cła i podatki, bezpieczna płatność, darmowa dostawa przy zamówieniach powyżej pięćset dwadzieścia pięć złotych. Zamówienie otrzymasz w ciągu czterech do pięciu dni roboczych. O, to to? To to? To pewnie komplet wzięła. To kosztuje czterysta dziesięć taki komplet.
Zamówiłam sobie właśnie taką koszulkę.
No nie, to nie to samo, ale podobne.
Ale mam ochotę na jakiś makaron, strasznie mam ochotę na makaron. I na te moje cynamonki ulubione i chyba pójdę po nie. Cynamonka i do tego ta kawka, bułeczka cynamonowa. O, to będzie pyszne. Stwierdziłam, że wymyślę
Jak kawka? Chyba chciałaś powiedzieć G B S-ik, co nie?
też. Przeniosłam się już do studia, gdzie robimy świąteczne zdjęcia i nagrywam też
Weronika, hamuj się, co tu się dzieje?
wideo pod intro do Vlogmasu.
Właśnie znowu będzie wracała piosenka. Ja tą piosenkę słucham tylko jak wchodzi grudzień i styczeń. Może tak trochę. Ktoś taki jak
Ona jest goła? Nie mów tak, bo bana dostanę.
ty, daje ten magik. No, ciekawostka, nigdzie o tym nie mówiłam, ale ogólnie ta piosenka, pamiętam, że jak ją nagrywałam w studiu z B R O, to, B, to tak trochę byłam smutna i B R O mówi, pomyśl o kimś, kogo tak bardzo, bardzo kochasz i, i, i że ta miłość jest taka niezatrzymana. I wiem, że w piosence jest przedstawione, że jakby to w teledysku jest Karol, ale wiecie, że ja myślałam wtedy, że ja to śpiewam do mojego dziecka ogólnie. Jaka
Freeze sad. <laughs> O, Karol już tak mówi, o pewnie myślała o mnie i w pizdu wylądował. Ale smutno.
Wreszcie jest czas na świąteczne piosenki. Mega się z tego cieszę, ponieważ już się nie mogłam tego doczekać. Świąteczne piosenki to jest coś, co dodaje tyle, tyle klimatu, więc sobie możemy tutaj śpiewać. Właśnie mamy zmianę make-upu. Będziemy teraz jeszcze troszkę zmieniać usta. Mam niebieskie powieki i lecimy zaraz z kolejną scenografią, także super.
<laughs> Ten G B S. Ej, ale to znaczy, że będzie kolejna świąteczna piosenka od Wersow. Dobrze, dobrze, fajnie. Pracuj, Werka. Ostatnia była fajna.
I ostatni, najbardziej szalony look. Mam białe rzęsy. Oliwka mi zrobiła dosłownie efekt oszronienia. Mi zależało na tym właśnie, żeby to wyglądało trochę, jakbym była tak oprószona przez śnieg. No i tak to się prezentuje. Wyszłam ze studia i biegnę teraz szybko na paznokcie. Prosiłam dziewczyny, żeby mnie dzisiaj przyjęły, żebym
<laughs> Lata po ulicy w tym make-upie.
mogła zdjąć te wypukłości, które mam jeszcze. Cześć!
No.
Po klipie.
<laughs> To ktoś z was był? Przyznajcie się, kurwa, jak to wy byliście.
Jak widzę te wszystkie świąteczne dodatki, to już
A co, co ona tam wsypywała? Co ona wsypuje? Mam pytanie do was. A co te kuleczki robią? Kulki... A, czyli zamiast jakiegoś płynu do płukania to się daje, czy co? Kurwa, w życiu czegoś takiego nie używałem. Ostatnio Patrycja jakieś próbki wzięła mm, tych, jakichś takich zapach, w sensie płynu do, płyka, do płukania zapachowego, to był tak walił, w sensie kurwa tak mocny zapach był, że dla mnie aż przesada, aż mnie w nosie kręciło. Bo nie pierzesz, no kurwa zaskoczę cię, potrafię wstawić pralkę, wiesz? No nie wykracza to poza moje umiejętności, no. Ech, po prostu Patrycja lubi to bardziej, tak? I z miłości do niej oddaję jej tę funkcję, żeby mogła ona wstawiać pranie, po prostu. Tak to właśnie się objawia. No tak, no po prostu jak widzę, jak sprawia jej to radość, jak potem wyciąga to pachnące pranie, jak je rozwiesza i w ogóle, no to po prostu, no nie, nie, nie umiem jej tego zabrać, no. Nie umiem, po prostu czuję, że, że jej to mogę oddać, no.
Także jutro odcinam się od social media, odcinam się od pracy i mam luźny dzień z córką, przyjaciółką, także bardzo się cieszę i wiem, że Fajnie spędzimy ten czas. I uwielbiam ten balans, kiedy mam na przykład, nie wiem, plan zdjęciowy i nie mam je cały dzień, to kolejny dzień spędzam już tak rodzinnie, a jeżeli nie mam je dwóch dni, to już później mam zupełnie, zupełnie wolne. Właśnie jeden dzień na taką regenerację, na totalny czas z moją córką i lubię to, że sobie taki dałam już przymus od samej siebie i chęć do tego, żeby ustalać sobie od początku, że w moim grafiku musi być czas na dziecko, w pierwszej kolejności dla siebie, dla rodziny, dla przyjaciół i na pracę i na wszystkie inne obowiązki, hobby i rzeczy, które mam i które chcę zrobić. Dajcie znać, czy wy już w swoim życiu odnaleźliście balans i ile wam to zajęło. Jeżeli chodzi o kurtki, to mam przydzieloną taką
Znaleźliście już w swoim życiu balans? Padło pytanie od idolki. Nie? No kurwa, jest sobota, godzina trzynasta trzydzieści. Siedzicie u mnie na streamie, oglądamy vloga Wersow. No to chyba znaleźliście balans w swoim życiu, co nie? No na pewno nie jest tak, że teraz marnujecie czas i swoje życie oglądając jakieś rzeczy na Twitchu, prawda? Ja w pracy cię oglądam. A, no to jest, to jest częsty wytrych. Jak ja mówię, że ktoś się opierdala, a ktoś mówi, że w pracy ogląda. To prawda.
szafę. To są moje kurtki, to jeszcze nie wszystkie, a to dla porównania kurtki Karola. <laughs> Oczywiście on ma ich jeszcze więcej, ale sobie pochował u góry w szafie.
Co to, jak, co to za firma Les Deux? Kurwa, ile ja się dowiem z tego filmu? Poczekaj, Les Deux. O, zagraniczna jakaś. Oho, ho, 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 ho. Ona za jeden film to z pięćdziesiąt koła wyciągnie z reklam? Nie, no nie, Wersow nie ma teraz takich wyświetleń. Nie, no nie, pięćdziesiąt koła to nie, to was ponosi troszkę. Po co patrzysz na takie rzeczy, jak milion razy mówię, że nie kupujesz rzeczy tylko dla marki? No właśnie dlatego, że poznaję ten świat ludzi, którzy być może kupują coś ze względu na znaczek. A być może nie, może to jest jakaś fajna firma, no to se sprawdzam. No kurtki kosztują jakieś, no zależy jaka, ale od stu siedemdziesięciu do... O, ta chyba, co to tutaj jest pokazana, chyba ta sama jest. dwieście osiemdziesiąt euro. No to nie tak strasznie. Nie no, moja też tyle kosztowała gdzieś, no. Ta mo- moja zimowa kurtka też tyle kosztowała.
Jakieś nawet jeszcze letnie buty, więc muszę tu zrobić porządek. A tutaj na dole jest szafka z klapkami dla gości i tych klapek jest mnóstwo, chyba są w każdym rozmiarze, bo to są jeszcze klapki z mojego sklepu, który kiedyś miałam i w ogóle wszyscy uwielbiają te klapki, ja też nadal w nich chodzę, bo są naprawdę fajne i to jest super, jeżeli przyjmuję gości, to zawsze wszystkim daję te klepki, to jest wygodne, ale zajmuje mi to dużo miejsca i przydało mi się, żebym miała tutaj tą szafkę na kozaki, bo mi się nie mieszczą, bo są za małe te szafeczki, więc muszę tutaj coś
Jezu, przeraża mnie to ta logistyka w domu. W sensie ile ona rzeczy przekminia. Tutaj bym chciała to, tu tamto i tak za każdym razem, jak się skończą święta, to potem na walentynki i co chwila trzeba przekładać te rzeczy z miejsca na miejsce. Kurwa, jak ja jestem leniwy. Jak o tym myślę, to już mnie to męczy. A co innego ma do roboty? No nie wiem, kurwa, pograłaby se w poe czy coś. Nie wiem, no. Cokolwiek. Czy wykonuję jakiekolwiek obowiązki w domu? Tak, zarządzam logistycznie wszystkim, co się dzieje, ponieważ do tego nadaje się najlepiej.
Czym ty zarządzasz?
Logistycznie.
Czym zarządziłeś ostatnio?
No mówię tak, warto by było posprzątać to, warto by było zrobić tamto.
No? Kiedy w ogóle coś takiego powiedziałeś? Nawet gdyby tak było. Kiedy?
No. Czym ty zarządzasz?
Na przykład, nie, no ale na przykład zgłaszam, za, no nie, na przykład mówię, o, przydałoby się zrobić pranie, bo już nie mam t-shirtów.
Ekwipunkiem w P O E zarządzasz.
O. I wtedy na przykład jest to sygnał. Logiczne? No tak, no tak, no tak.